Teraz wygląda to zdecydowanie lepiej. Ha, przychodź. Kawala, sześć kredek to dobre. Co tu się dzieje? Prime. Sześć Black Retribution Muszę iść do lasu i zabić wilka. Okej. Skakanie. Walić się z wieczora. Crusader Strike.
Znowu męczarnia, kurwa.
Zgasić czy
Czemu męczarnia?
No no znowu na te dziewiątki, kurde. Ósemki, dziewiątki, co ja mam strzelać? No tylko odbijanie i odbijanie, no to jest męczące.
Party siódka? Cześć Sandera, dzień dobry. To się wyłączy w czasie.
Ja już pozycję mi wykrył, leckie gówno. Frajerstwo. Łamiesz sobie w tyłek, kurwa, na tym
Siódka? Light? To jest party?
Co to jest, kurwa? Żeby ty dit, kurwa? Gdzie to ty dit, kurwa? Stamtąd tam?
O!
Wszyscy się przyginają pałę, kurwa.
Okej. Okay.
A nie, stamtąd gdzieś jest, nie będzie też.
Wybrzeżem jadą.
Ale Gierka wygląda spoko, nie wygląda brzydko przecież.
O, ale mu przypierdolił. Na jeden strzał gościu szedł.
Zwierzę. Czegoś.
Od nas?
Nie, no przeciwnika. Od artylerii naszej. <laughs> Gościu szedł na jeden strzał. No, tak, tak nieźle dostał. <laughs>
Jest voice chat.
Co odmawiasz? Co odmawiasz?
A, pewnie spotował.
Co odmawiasz? Ja jeszcze strzału nie oddałem w tej grze, bo tak w zasadzie nie mam gdzie. Średni jedzie, kurwa, jak J. O, chyba zginął.
Gra jest bardzo głośna, co?
Kurwa, no.
Jeszcze może ściszę.
No i zobacz, ja na razie drużyna, nie wiem jak dalej będzie, ale na razie drużyna ogarnia, a ja nawet strzału nie oddałem. Jak po prostu dużo zależy po prostu w tej grze od drużyny. Ja mogę sobie, kurwa, zrobić tak jak pamiętasz kilka gier wcześniej, cztery fragi mogłem zrobić artylerią, być pierwszy w drużynie i to i tak nic nie dało. Przegr- była przegrana.
Kurwa, lekka szmata jebana.
Jak, jak kurde drużyna nie ogarnia, no to, no to może zrobić kurde sześć fragów, a i tak przegrasz.
Item.
Tam na górkach szmaty stoją, kurde pierdolone.
Czy mogę jakoś włączyć autoluta? Czy zawsze będę już musiał teraz klikać ręką za głośności?
Kurwa.
No lekka szmata mnie ubiła, no już to jest przykre, kurwa. I to kurwa jest ten, jeszcze frajer, kurwa. W składach to pewnie.
Bo jeszcze będę musiał ten.
No kurwa mać.
System Energy Interface.
Nie trafiłem.
M pięćdziesiąt trzy, M pięćdziesiąt pięć, co to za czołg, kurwa?
O,
Nie to, nie, nie no to patrzę, czterdzieści dziewięć.
To, to nie mów, że przy, u przeciwników dwóch graczy w ogóle nie gra. Bo stoi na bazie.
zabiłem dwa, miałem zabić sześć. Ej, no żeż. No, będziemy testować, moi drodzy. No, pierwszy quest za nami, zostaniemy pięćdziesiąt leveli. O, widzę, sześćdziesiąt też tutaj zaczęła kurde działać. What can I do for you? Work hard and Black Ops Spice. Dobrze.
Lekki jedzie nam.
Dobrze. B to open bag.
Lekki jedzie nam na bazę.
Okej. Okay. Items. Tak, tylko kontroluję. A to potem mi wiesz, wszystko zobaczysz.
No to ta szmata, co mnie ubiła.
Co to jest? Every man for himself. It's
Zobacz, jak, jaka jest reakcja e, artylerii naszej e, drużynie, a jaka jest moja, nie?
Czy autoatakiem, czy klikać?
Ja to o wiele szybciej zrobiłem, nie?
Ale przecież kurde, jak ten autoloot działa?
Kurwa.
No ten frajer, to mnie ubił, śmieć.
Prawie ciało.
Dziewiątka.
Okej, dobrze. Prawie na ciało. Już wiem.
Starana go ktoś frajerze, no walić go, kurde, szmatę, no.
Ciało.
Frajera, kurwa.
Ten dojedzie na prędko.
Dwie gwiazdeczki ma, kurwa, na trupie, kurwa, frajer.
Dobrze. Kolejny zwierzak.
Tak?
O.
No to...
Kurde, Sandera, fajne nie?
To więcej sobie nie pograł.
A jeszcze są białe, jak robisz te kolory. A tymczasem pora razem kolejny zwierzak zobaczyliśmy.
Kangurek, kangurka ma kolana.
Mamy drugi quest. Nie dość, że zabiliśmy wilki, to jeszcze zabiliśmy tutaj jakiś Dostaliśmy pas piechoty.
Jakiś Australijczyk, kurwa.
Oj, ten strój widać, bardzo stara zbroja, ma już piętnaście lat. Teraz muszę się przyłączyć do bitwy i zawieść informację, bo sierżant Filem.
Kurde, spadło obok siedem tylko.
Oj,
Zadałem wrogu.
dobrze, już jeszcze raz sprawdziłem. Co? Gate for backpack slots for gate Authenticator. Rozumiem, że rozmiar backpacka to jest ważna sprawa.
No, ten King Tiger w ogóle nie gra. U nich. Walą go jak chcą, nie, nie gra.
Teraz mam? No nie, muszę tutaj wziąć mapę. Jeszcze jest quest jakiś wezmę do wykonania. Ja chcę czarny.
No, strzelił. Nie gra w ogóle.
O, no to quest. Może mogę ogarnąć. Tu jest jeszcze jeden quest. To ci opłaca się robić te questy, czy bez sensu? Rozmiar torby. Ja to myślę, że rozmiar kija, a nie torby jest ważniejszy sprawa. No ale co to? There we go. To to. Sierżant Filem. A, to jest quest. How are you? How are you? I'm fine. And you? Outfitter. Outfiter, taki forfiter na zewnątrz.
Wypadł, kurde.
Chyba Pax.
No, teraz sam.
Ja będę. Czyli teraz będę musiał tutaj porobić parę rzeczy, bo chcę mieć asasynów.
Ma taki sam u nas lekki jak u nich.
Dobrze.
Ubili lekkiego.
Bless you, hero.
Bo zamiast go objeżdżać, to on kurwa ucieka od niego.
Ja pójdę zaraz zobaczę.
Kurwa. No nie wiem, jak ten pocisk przyleciał przez czołg i, i wybuchł za czołgiem, nie?
O, dostał. Na gąsie stoi gość.
Teraz.
No.
Ja gram na Defiasie.
Hm.
Teraz tu stoi. No, cały czas jest.
O, to nie był dobry asasyn. To zostało mu się kurde za nic. Cześć wróż, kłaniam się.
Zjeżdża w dół.
Mhm. Trochę szkoda, bo nie mam przebicia dla niego teraz.
No, no, no na pewno nie masz, bo tu są te dwie góry takie, że przynajmniej góra taka.
A szkoda, bo miałbym,
Okej, czy jeszcze?
miałbym szansę na specjalistę.
Zjechał.
Nie, no słuchaweczki są pierwsze.
No, no, no. Nie, zjeżdża całkiem, no, a go ubiją.
No i teraz bym w niego strzelił, no.
Dominik daje takie dziewczęce głosy.
No,
Miałbym specjalistę, gdybym, gdyby kurde nie zjechał za tą górę, no.
no zjechał, zjechał to widzisz.
I tak zginął, i tak zginął. Nie dał mi szóstego fraga, no.
Tak, tak. No nie.
No dobrze.
Ech.
Wykupiliśmy kolejny automatu.
Eee, weź teraz go idź go zlej.
Okej, dobrze.
Nie jestem pierwszy?
Nie. Trzy tysiące tam to miało obrażeń.
O boże, czy nie?
No ale dziewiątka, ja siódemka, nie?
No.
A to jest lepiej?